Proszę pana, żeby stał pan przy mnie ramię w ramię, wtedy, kiedy rzucą się na mnie niektórzy, kiedy znowu powtórzę to, co powiedziałem tydzień temu, że istotną częścią programu, pozytywnego programu, nie wiem, czy kolega jeszcze jest, Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, jest program Cela Plus. Dla tych wszystkich i do tego nie trzeba Trybunału Stanu i nawet nie muszę się przejmować, czy jakiś, jacyś posłowie się przestraszą albo się zamkną w toalecie, bo do tego jest potrzebny niezależny prokurator, niezależny sędzia, bo dowody są na stole. Znaczy ja mogę być pierwszym świadkiem w wielu, wielu sprawach pisowskich. I nie tylko o pieniądze chodzi. I dla mnie też jest bardzo ważne. Wiem, jak ludzie reagują żywiołowo, bo mają, no nieprzypadkowo po siedmiu latach rządów Prawa i Sprawiedliwości, jak bardzo mają dość bezprawia i jak marzą o sprawiedliwości. I, i dlatego wiem, że kiedy zapowiadam, a jestem w tym naprawdę zdeterminowany, mam też osobistą motywację, nie ukrywam. Chcieli zniszczyć mnie, moją rodzinę, nie, nie, ja się nie oskarżam, nie, nie będę ubolewał, szczególnie w obliczu tragedii innych ludzi, u mnie to jest tylko dyskomfort. Ale od, y, od siedmiu lat z użyciem wszystkich narzędzi yy, budują we mnie motywację. Budują we mnie motywację. To... Mm. Natomiast nie możemy zapomnieć, i ja bardzo chciałbym, żebyśmy myśleli o tym programie Cela Plus w sposób zrównoważony, to znaczy chodzi przede wszystkim o to, żeby naprawić ludzkie krzywdy, jakie oni zrobili. Dzisiaj wiecie, że nikt w Polsce już nie mówi o tym, ile dziesiątek albo i setek tysięcy kompetentnych ludzi straciło pracę tylko dlatego, że na stanowisko musiał pójść ktoś z rodziny pisowskiego kacyka. Niektórzy, no wie, jak się spojrzy na represjonowanych i ściganych prokuratorów, sędziów, tylko dlatego, że odważyli się być przeciw temu, temu rządowi. Też nasze życie, przecież tak naprawdę my musimy naprawić krzywdy, które dotknęły każdego z nas, bo te siedem lat to było naprawdę coś dramatycznego. Liczby tutaj też to mówią. Ja będę chciał, żeby jednak ktoś odpowiedział, nie fikcyjny trup z Albanii, żeby ktoś odpowiedział za haniebne, korupcyjne decyzje dotyczące respiratorów, Których efektem jest dwieście tysięcy między innymi nadmiarowych zgonów. Ja wiem, że ludzie, ja rozumiem, ja sam, kto chce rozmawiać o śmierci i o chorobach? To nie jest coś, co ekscytuje widownię. Ludzie nie chcą o tym rozmawiać, chcą zapomnieć. Ja, ja to rozumiem. Ale prawo nie może zapomnieć o tych, którzy zarabiali jakąś brudną kasę w czasie, kiedy ludzie umierali, a w Polsce umierało ich najwięcej w Europie. Więc my musimy pamiętać zawsze o tych, którzy cierpieli, którzy coś stracili z powodu rządów PiSu, po to, żeby wymierzyć PiSowi sprawiedliwość też w imieniu tych pokrzywdzonych, a nie z poczucia czy z chęci zemsty. Tak jak powiedziałem, niezależna prokuratura, właściwie wystarczy, wystarczą jej raporty Najwyższej Izby Kontroli. PiS wybrał sobie szefa Najwyższej Izby Kontroli. PiS. I to, że się pokłócili o coś tam, nie moja, nie, nie moja sprawa, ale same raporty N I K u wystarczą, żeby te procesy miały charakter szybki i bezbolesny, znaczy bezbolesny z punktu widzenia oglądających. Nie będziemy się nudzić, to naprawdę powinno pójść szybko i sprawnie.